W miejscowości Złotowo, zaledwie cztery kilometry od Lubawy, na sprzedaż dostępne są atrakcyjne działki z warunkami zabudowy. To idealne miejsce, jeśli marzysz o własnym domu w spokojnej, zielonej okolicy lub szukasz bezpiecznej inwestycji. Dojazd zapewnia wygodne połączenie z drogą wojewódzką, a następnie drogą gminną wewnętrzną. Każda z działek ma dwanaście arów, czyli tysiąc dwieście metrów kwadratowych. Miejsce idealne, by stworzyć komfortową, prywatną przestrzeń do życia. Cena to jedynie osiem tysięcy pięćset złotych za ar, co daje sto dwa tysiące złotych za całą działkę. Atuty tej nieruchomości mówią same za siebie. Spokojna i naturalna okolica. Dobry dojazd. Bliskość trasy pięćset trzydzieści siedem, dzięki której szybko dotrzesz do większych miejscowości. Możliwość zakupu jednej lub nawet wszystkich działek. To propozycja dla osób, które chcą żyć bliżej natury, cenią ciszę, przestrzeń i swobodę. Złotowo. Tu może zacząć się Twoja nowa historia.